Ahejo, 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 heja, ahejo, heja, ahejo, heja. Czy wygramy, czy wygramy, czy my może znów przegramy? Czy wygramy, czy przegramy, czy przejdziemy i znów gramy? Jak zagramy, to przejdziemy, a przejdziemy, gdy wygramy. Jak wygramy, tak przejdziemy, a przejdziemy, jak wygramy.
Jedenastu boskich wojowników pośród traw murawy pląsa, przeciw nim gromada najemników bezlitośnie kąsająca. Jedenastu chłopców z gór i dolin rosłych jak zbóż złote kłosy, w domach zaś naród nerwowo już zapala papierosy.
Ahejo, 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 heja. A kobiety przy kądzieli, jak wierzby płaczące łkają, bo chłopaki znów na wojnie, choć tym razem w piłkę grają. I choć wszystko po sąsiedzku tuż za miedzą się odbywa, jednak zawsze to obczyzna, skutkiem czego na żołądku wrzodów nam przybywa. Ahejo, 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 heja. Czy wygramy, czy wygramy, czy my może znów przegramy? Czy wygramy, czy przegramy, czy przejdziemy i znów gramy? Jak zagramy, to przejdziemy, a przejdziemy, gdy wygramy. Jak wygramy, tak przejdziemy, a przejdziemy, jak wygramy.
Będzie z wojny korespondent, chwacko weźmie się do pracy i rozpocznie górnolotnie, lecz spokojnie.
Rodacy, chwila wielka, oto znowu mamy szansę być na szczycie!
Dalej już w podobnym tonie, zresztą sami to słyszycie. Sami znacie opowieści, opowieści dziwnej treści.
Życiorysy i tabele, zestawienia i liczb wiele.
Czy wygramy, czy wygramy, czy my może znów przegramy? Czy wygramy, czy przegramy, czy przejdziemy i znów gramy? Jak zagramy, to przejdziemy, a przejdziemy, gdy wygramy. Jak wygramy, tak przejdziemy, a przejdziemy, jak wygramy.
Ale oto widzę wreszcie chwały moment, glorii lśnienie. Czy to dzieje się naprawdę, czy to może przywidzenie? Pośród tłumu się wyłania ten, co dzierży puchar w dłoni. Imię jego na koszulce ledwo widać w ludzkiej toni. Tak to on, wybraniec rodak, stoi tak samotnie milczy. Imię jego będzie wieczne, imię jego.
Vierundvierzig, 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 vierundvierzig.